Witajcie, z tej strony
<laughs> Everyone is helping me. Now you're gonna be so doomed.
Czekajcie. Witajcie, z tej strony Filippiński. Dzisiaj sobie zagramy w Everyone Helps Baldi. Widzimy tutaj Baldiego, który wszystkich kontroluje i założę się, że w tym modzie będzie tak, że będziemy po prostu grać, będziemy musieli zbierać notatki, będzie gonił nas Baldi, oni i po prostu będziemy uciekać. Pryncypala na przykład nie będzie, tylko on będzie nas gonił. Jak ktoś z nich nas złapie, to nas złapie i nas pobije. Więc właśnie, jeszcze widziałem, że jak nagrywam odcinki z Baldiego, to tak po 10 łapek w górę, więc jakby się udało wam wbić 10 lajków, to bym był bardzo wdzięczny. I jakbyście zostawili subskrypcję. O kurno, story, go collect 9 notebooks. 9? Aż 9? Nie no, nie wiedziałem, wiesz? Dobra, zaczynajmy bez przedłużania.
Oh, hi.
Halo, czemu nie mogę?
Nothing weird.
Czekajcie. Dobra.
Oh, hi. Nothing weird here. Just leave the school and everything will be cool.
Okej. Nie wiem, co on powiedział, ale chyba powiedział, że coś. No nie, po prostu, w sumie nie wiem. No widać, zestresowany jest ten Baldi, widać, nie? No, trzyma pilota, mógł ukryć za plecy, no to byśmy nie widzieli, ale oczywiście nie, musi trzymać, żebyśmy go widzieli. Okej. Dobra, to jest fajniejsze, że nie trzeba zbierać notatek i odpowiadać. 5 dodać 1, 6 dodać 3, no to nie ma sensu. Ej, halo, są dwie notatki i mamy nadal Baldiego, który nas nie goni. O co, come on? A ja chyba już wiem, wiecie? Teraz jak wyjdziemy z te drzwi, to on nas pewnie będzie chciał złapać, wiecie? Tak sądzę. Patrzcie.
Hey, I said don't go into the school. Get over here.
Mówiłem, nie przychodź do tej szkoły. Wynoś się stąd. Coś takiego. Walić zasady, nie ma dyrektora, walić zasady. No i co ty robisz? Nie kontroluj wszystkich, boję się ciebie. Okej. Bisoda? Ej, ej, trochę się za szybko rusza, wiecie? Coś. No takie przecież.
Come over here so I can get you.
Where's Baldi? Notatnik? Czemu jest w pokoju pryncypala? O co tu come on? Wiecie, zaczynam się bać trochę. Bo nie słyszę przycisków Baldiego.
O, on chce nas dorwać z pewnością chyba. Dobra, idziemy. O nie.
There he is, first prize. Go get him!
Kurna! Nie! No! No, thanks. Ja nie chcę. Nie potrzebuję, wiesz? No chyba ci coś popierdzieliło ci coś chyba. No tak nie będzie.
I'm coming for you in the halls.
Okej. Wiecie co, zaczynam się bać trochę, bo no chyba ci coś popierdzieliło. Try better next time. Coś mi się zdaje, że to będzie trudne, wiecie?
Oh, hi.
Zacznijmy. Bye.
Nothing weird here. Just leave the school and everything will be cool. Hey, I said don't go into the school. Get over here!
Okej. Nie, w sumie tego nie zrobię, wiesz, bo mi się jednak nie chce. Mógł nas grzecznie poprosić, to bym grzecznie wyszedł. Ej, nie ukrywam, że teraz się zesrałem bardzo. Ona coś robi, czy nie? Chyba nie. Wszyscy z kontrol...
Come over here so I can get you.
No chyba nie. Dobrze, że oni nie wiedzą, gdzie my jesteśmy, tylko nas szukają, to jest fajne. Ej, dobrze jest udawany dźwięk.
I'm coming for you in the halls.
Czy to jest Baldi? Tak, Baldi wrócił. Dzień dobry, Baldi. Jestem Filip, a dzisiaj ci przedstawię bisodę, którą będziesz teraz leciał. Nieskończoność. Nikt nie tu przyjdzie. Ja sobie grzecznie poczekam. I bam! I śmiecie. Do śmieci. Dobra.
Looks like it's sweeping time. Gotta sweep, sweep, sweep.
Math best. Chyba ci coś boli.
Ej, bo mi się zdaje, że chyba za szybki jesteś. Ja tam nie idę. Do widzenia. Mi się by stamina przydała. Tu nie ma. Nie ma. Obawiam się, że mamy problem.
Gotta sweep, sweep, sweep.
Obawiam się, że mamy bardzo wielki problem. A nie, nie, nie. A jednak tak.
Sweep, sweep.
Gdzie jest ostatni notatnik, jak się pytam? O my gy. Ja tej sali nie zauważyłem, zaufajcie mi. No tylko jest problem, bo on już tu jest w sumie.
Gosh darn it! I thought this plan was gonna work. This is not the end. I'm going to catch you if it's the last thing I'll ever do.
Spierdzielej. Dawaj, dojdziesz. Aha! No, jeszcze ci... Dobra, chyba wiem, o co chodzi. Dobra, idziemy teraz tutaj. Nie zużywajmy tego batoniksa, bo tutaj mamy notatnik, który nam da staminę.
I'm coming for you in the hall.
To trzeba mądrze wykorzystać, słuchajcie. Ja nie wiem, z której on strony przyjdzie, wiecie? W tym problem.
NANI?
Wykorzystajmy plan B. Jeszcze Baldi? Zrobimy coś takiego. Taki myk.
A tutaj nie ma.
Looks like it's sweeping time. Gotta sweep, sweep, sweep. Gotta sweep, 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 sweep.
Spokojnie, skarpeta. Nie możemy się dogadać przecież. Jestem w dupie.
Gotta sweep, sweep, sweep.
Dobra, słuchajcie, to by było na tyle w tym odcinku. Ja nie dam rady tego przejść.
Everyone is helping me.
Tak jak mówiłem, jakbyście wbili 10 łapek w górę i zostawili subskrypcję, jak jeszcze nie macie, to bym był bardzo wdzięczny.
Now you're gonna be so doomed.
A i właśnie, jeszcze się zastanawiam nad serwerem na Discordzie, ale dam wam znać, jak założę. Ale jeszcze nie wiem, czy założę, więc spokojnie, jeszcze się nie rozkręcajcie. Jeżeli film wam się spodobał, to zostawiajcie lajki i subskrypcje. No i życzę wam miłego dnia. Trzymajcie się i cześć.